Witam na kanale. Przegląd kwiatów, jakie oferują markety. Dzisiaj Netto. Co to mamy tutaj? Narcyz. Bukiet. 20 sztuk. Tu mamy róże w bukiecie. 15 sztuk. 9,99. Co tu jeszcze? Zobaczcie, co tu jeszcze są. Cebulki, narcyzy. Narcyzę 4,99 za sztukę. Już są przebrane, co prawda. Ale to jest roślina cebulkowa, więc sobie poradzi. Begonia. Zobaczcie, jakie begonie śliczne. Ale pachnie ładnie. Begonia 7,99. I już się pojawił goździk. Goździk jest pachnący, popachnie tu tym goździkiem. Zobaczcie, 7,99. Taka doniczka. Super. Ale pachnie. No i tulipany. Różnokolorowe. Nie powiem Wam, jakie są ceny, bo nie ma tutaj napisanej ceny na wiaderku niestety. I są storczyki. Jednopędowy storczyk. Teraz nawet widzę, że jest promocja. 19 zł bez grosza. Super. Bardzo ładne, zobaczcie. Fajne. No i też można kwiat w doniczce. No zobaczcie ten. Nie znam się na tych roślinach, które tutaj są te doniczkowe, bo niektóre te rośliny doniczkowe zielone są też szkodliwe. W sensie, że liście mają jakieś tam substancje trujące. Te doniczki 15,99. Tak tutaj wygląda przegląd kwiatów. No i wiosna w marketach. Już widać wiosnę. Rośliny cebulkowe. Widzę, że tutaj hiacynty były, ale się skończyły, więc Wam nie pokażę tej pustej półki. Ale co chciałam powiedzieć? Jak myślicie, warto kupować kwiaty w markecie? Jaka jest Wasza opinia?
Może Was jeszcze do innego sklepu zabiorę i Wam przedstawię ofertę. A za dzisiaj dziękuję, pozdrawiam.